Cześć, jestem HaterTM, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Minecrafta Survival. I ogólnie to chciałbym, żebyście pod tym odcinkiem zostawili 5 łapek w górę. I myślę, że uda mi się zrobić jakiś kolejny odcinek właśnie z tej serii. Więc myślę, że uda się tak zrobić, myślę, że uda się zrobić. Ogólnie to poszedłem sobie teraz do kopalni mojej. Ogólnie poza odcinkiem też sobie zbudowałem nowy domek. Jak widzicie. Jest bardzo fajny. I znalazłem też jeszcze jakąś kopalnię. No i tak sobie idę, idę. I znalazłem gdzieś żelazo. Tylko teraz już nie pamiętam gdzie. Ja sobie może lepiej wezmę mieczyk do tego. Do rączki. Ale no nie ma tutaj. Tu lecimy tam. O, i jest żelazo. Wykopiemy sobie je. Ogólnie weszłem sobie w ustawienia wideo w tym Minecrafcie. I ustawiłem sobie na klasyczny. No i widzicie, teraz Minecraft zmienił wygląd. Lepiej się w sumie teraz gra. Myślę, że wam też będzie się to lepiej oczywiście oglądać. Dobra, ten węgiel sobie później zrobimy. Dobra, pójdziemy sobie teraz na górę, tylko muszę sobie najpierw jakiś cobblestone wykopać, żeby się tam dostać. Dobra. Mamy już 5, więc... Dobra, idziemy sobie na górę.
Okej, przepalamy sobie to w naszym piecyku. Niech nam się ładnie przepala. I teraz właśnie zostawcie subskrypcję i udostępniajcie ten filmik swoim kolegom. Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to jeżeli nie kliknąłeś jeszcze tego czerwonego przycisku subskrybuj, to jesteś naprawdę w ogromnym błędzie. Więc kliknij ten czerwony przycisk subskrybuj, a następnie dzwoneczek, który obok niego jest, aby otrzymywać kolejne powiadomienia o najnowszych filmikach na moim kanale. Więc no. Dobra. Zjedliśmy sobie jedzonko. Ogólnie poza odcinkiem sobie zrobiłem to takie, wiecie, które były potrzebne. Okej. Okej, zobaczcie, widzicie, mamy lamę już, więc całkiem nieźle. Dobra, zabiliśmy sobie ją. Bo i tak nam nie jest potrzebna, więc po co mieć lamę, jeżeli nam nie jest potrzebna? Ale fajnie jest to zrobione, że można sobie pływać w Minecrafcie. To jest oczywiście wersja 1.13.1.13.0.2.
No bo już jest noc pomału, więc położymy się spać. Ale oczywiście to będzie bardziej taki odcinek z kopalni, bo... Okej, jak widzicie, już mamy jedną skórę, więc całkiem nieźle. Mamy jedno jedzonko, a przydałoby się wziąć troszeczkę więcej. Więc weźmiemy sobie. Mam jeden befesztyk i baraninę, więc naprawdę nieźle. Ma jakieś pochodnie? Nie mamy niestety, więc musimy iść sobie zrobić. I też musimy sobie ściąć troszeczkę więcej drewienka, bo ostatnio u mnie z drewnem jest bardzo cieniutko ostatnio. Więc będzie trzeba nieźle się naścinać. Rozwalamy, rozwalamy. Okej, mamy już w sumie 18 drewna, tylko są tutaj dwa rodzaje. Ojej, czekajcie. Okej. Ojejciu. Dobra. Mamy naprawdę bardzo dużo tego drewna, więc możemy sobie zrobić już patyki. Zrobiłem sobie jeszcze oczywiście dwie skrzyneczki. Te dwie skrzyneczki myślę, że będą do takich bardziej spraw kilofy i tak dalej. Więc myślę, że to będzie takie Dobra. Spoczko. Teraz sobie weźmiemy tutaj te kilofy i inne rzeczy. I sobie włożymy do tej skrzyneczki. Dobra. Też to schowamy. Okej. Mamy już patyki, więc schowamy sobie je tutaj. O. I w sumie już możemy iść do kopalni. Więc naprawdę. No, dzisiaj miałem sobie zrobić ten pochodny i nie zrobiłem. Taki nubek ze mnie jest. Wezmę sobie te patyki tutaj, co mam. Myślę, że stack nam wystarczy. Ok. Teraz to już naprawdę. To szukamy sobie dalej jakichś rzeczy. Tutaj sobie będziemy kopać tak takie tunele. Też za poszukiwaniami, żeby poszukać troszeczkę diaksów. I myślę, że wam ta seria się bardzo spodoba. Bo bardzo się staram, żeby wam się podobały filmy na moim kanale. Dobrze. Tak. Mam 24 cobblestone, to sobie trzeba też oświetlić. Dobra.
Tutaj, wiecie co? Poszedłbym sobie niżej. Troszeczkę niżej bym sobie poszedł, żebyśmy mogli w sumie już sobie zobaczyć, gdzie są diaksy. Potem sobie skraftujemy z naszego żelaza te kilofy żelazne i tak dalej. I potem już w sumie pójdzie nam z górki, bo będziemy już mieli diamenty, więc luz. Dobra, ojej, nie umiem chyba postawić. Dobra. Kopiemy dalej. O, widzicie, już mamy pierwsze rudy. Jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Jak widzicie, już odkryliśmy jakąś wodę. Dobra, i tutaj w sumie już będziemy sobie kopać tak. Dobra. Możemy kopać dalej. Kopiemy, kopiemy. To będzie bardziej taki odcinek z kopalni, gdzie będziemy sobie kopać tunele i będziemy ogarniać sobie diamenty. Dobra. Więc kopiemy sobie dalej. Na luzie. Więc ja zrobię małe cięcie i widzimy się, więc wrócę do was już za chwilę. Ok, już jestem z powrotem. Jak widzicie, znalazłem już żelazo. Więc naprawdę nieźle już. Nieźle, nieźle nam idzie na tej serii.
Kopiemy sobie ten gravel w sumie. Dobra, myślę, że możemy już iść w sumie na górę. Tu widzicie, już mam żelazo. Więc naprawdę, ja się bardzo cieszę. Lecimy. Okej. Idziemy sobie do nas na górę. I tam w sumie wrócę do was, jak już będę miał te wszystkie rudy poprzepalane, więc widzimy się za chwilkę. Okej, już jestem z powrotem. Nam się przepala tutaj, jak widzicie, już żelazo bardzo pięknie. W sumie już sobie możemy zrobić secik. Więc ja się naprawdę cieszę z tego. Okej. Już mamy pierwszy napierśnik sobie w tej serii. To niech nam się tutaj przepala. Sobie weźmiemy więcej desek. Dobra. W sumie już sobie możemy zrobić kolejną rzecz. Dobra, włożymy sobie tutaj te budki. Już nieźle jesteśmy nawet uzbrojeni. Bardzo się cieszę. Okej, przepala nam się cały czas to żelazo.